Siemanko, dziś chciałbym wam zaprezentować, jak wykonuję wyzwanie w grze Dead by Daylight, które polegało na ucieczce z mapy bez użycia ani razu sprinta. Wyszło, myślę, ciekawie i zapraszam do oglądania.
Nie pamiętam. Friend. Dupa. Dupa, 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 dupa. Czekaj, czy to nie, to nie jest zakazane słowo, nie? Nie, nie zaliczało się.
Nie.
No to mam, no i...
Facing the Skull Merchant.
Fog vials. Fog vials can be used to clean yourself and your aliens.
Co to było?
O, jeszcze raz.
Co to jest? Skull Merchant. Merchant. Merchant.
No to te z dronami.
Fog Williams, coś tam do oczyszczania się. Drony.
O, i na przykład jej nie ma już dostępnej w sklepie, nie?
Jest. Chyba.
Która to jest?
Jest.
Jest. To jest ta z tym... Yy... Jak ona się...
No, y, ją można kupować za fioletową walutę.
Mhm.
No. To jest ta z tym czerwonym, yy, tak jakby na, na oku.
A, wiem, która, dobra, wiem, która, wiem, która, wiem, która, z tym okiem, no. Już wiem, która, okej.
Brunetka ta ścięta.
Dobra, dobra. My mamy chyba tego samego e, gościa, co wcześniej.
O. I my kradniemy kabelki.
Drogie.
No, że Szabla Enjoyer?
Oglądał, aż mi się przypomniał.
Mhm.
Aż mi się przy, przypomniał mi się.
Nie jestem pewny, czy taki nick miał.
Yy, nie wiem, czy ty oglądałeś.
Pamiętajcie, bez sprinta, nie?
Tak. O, o. Pomocy! Nie.
Zresztą wy nie musicie, ja robię takie, takie challenge, nie? Ale ciekawe urozmaicenie. Ja takie wyzwanka na pewno będę dawał na naszym drunk streamie. Jak będzie nam za dobrze szło.
Wow.
Jak będzie nam za dobrze szło. Bo jak będzie nam źle szło,
Daj spokój, nie będzie nam za dobrze szło.
jak będzie nam źle szło, to o, idzie tu, idzie tu, puść.
X nie zauważyła mnie.
O nie. Dobra, wcisnąłem już shifta, nieważne.
Odruch, co?
Mhm. Paleta! Dobra, ona jest U P O. Ona jest U P O, ma, ma P-Worda.
Boże, czemu ja krzyczę?
Bo lubisz. E, prze, Boże, przepraszam. Przepraszam. To nie miało tak <laughs> zabrzmieć.
Okej.
Ma na blokowanie palet.
Przyzwy... Przy, przy, przyzwyczajenie z D C K, z, D, z D B D, wiesz? Takie głupie.
Nic się nie stało. Ma Bloodwardena na pewno.
Ja pierdolę.
E, Boże, nie Bloodwardena, tylko Blood Favor.
Aż się czerwony zrobiłem. Bo...
<laughs> Czyli to rodzinne.
Boże. No chodź, no chodź tu.
<laughs>
Gej. Dobra, ale trzeba zrobić coś.
Będzie ciężko.
Czekaj, ja mam D S-a. Nieprawda, ja mam D S-a. Tylko muszę wiedzieć, w którą stronę ona idzie. O nie, D S mi się skończył. O, o. A, bo cię ściągłem. O, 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 o. Problemy. Problemy, problemy, problemy.
O, na sprincie biegniesz.
No muszę.
Nie no, luz. Dałem propozycję, nie musicie z niej korzystać, nie?
Ale, o Jezus Maria. No, bo na ten mecz to ciężko będzie. Nexta muszę sobie zrobić builda pod ten. Pod no sprinta. Boże, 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 Bożenko.
O Boże, ona to jest. A, no tak, Blood Warden. E, Blood Favor. Palety nie działają.
Co ty robisz, Makaron? O, aha, okej, okej. To jest okej.
Ale gena to zregresowało.
No nie.
Aż mnie serduszko boli.
Ją też zaboli. Myk, D S. Oj, rozjuszyłem ją. Oj, i to bardzo ją rozjuszyłem.
Czemu znowu krzyknęłam?
Aha, dostałem hita. Dostałem hita.
No czemu ja znowu krzyczę?
Powaliło mnie.
Ja nie wiem.
I rzuciłem paletę. Rzuciłem paletę na, na leżąco. Da się? Da się.
A dlaczego ja krzyczę z byle powodu? Ja nie wiem, co zrobię.
Spokojnie, ja też. I chyba w sumie każdy teraz.
A co ona ma za perki? Na pewno ma na blokadę. Mm. Dyntka.
Tak, za nadal D B D. Smacznych lodów. Ja sobie robię challenge bez sprinta, ale słaby challenge.
Ja mam jeszcze lepszy challenge, ale nie będziemy się wtedy słyszeć.
Czemu?
I to może być problem. Bez słuchawek. Albo bez dźwięków D B D.
Mm, to jest mocne. Eee, mm, czy mamy pełne lobby? Nie, nie mamy pełnego lobby.
Bez dźwięków D B D to będzie...
Poczekaj.
Ja w sumie dałoby się, żebyśmy się słyszeli na D C ku, wystarczy wyciszyć sobie D B D.
Wyciszyć dźwięki w D B D po prostu.
No, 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 no.
Ale wiesz, i tak mamy serduszko.
Tylko byście musieli wyłączyć.
Luz.
Byście musieli wyłączyć.
Serduszko puka w rytmie czacza.
I będzie, będzie ciekawie z generatorami. <laughs> Z genami będzie ciekawie.
Trochę tak jakbyś miał y, tą y, klątwę od tej, od y, łowczyni.
No. Gorzej jak my będziemy grać bez dźwięków. <laughs> Będzie My Shade'a. <laughs>
No to jest jeden pies praktycznie.
No.
To wtedy może być ciekawie.
<laughs> Nie no, wspaniale jej idzie. O, chyba sobie odpuściła. A nie, biegnie dalej. Niestrudzona. Wojowniczka.
Ona ma na siebie niecertyfikowane wielkie dupsko. Co?
To jest.
Myk. Fiu, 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 fiu. Nie widziałem takiej panny.
<laughs> Dalej mnie nie dogoniła. <laughs> Ale to jest jednak dobre. To już nie dogoni? No, w końcu jej się udało. O, Rancora ma. Ty, ona może robi...
Red Herring jest do dupy.
Ona może robi u siebie adepta.
No luz, yy, hyca.
Może. Co? Co tam?
Ja drugi raz chyba na nią gram. Swędzi mnie nos.
<laughs>
Aha.
Dobra, zdążyłem.
No. Damage dwadzieścia pięć generator. No.
Kopała obok mnie gena i teraz idzie w stronę zrobionego.
A on do ciebie idzie, żeby cię ściągnąć?
Bo ona lubi kopać. Pewnie nie.
Ktoś idzie. Szabla idzie.
Nie, nie goń mnie, nie goń mnie. Zostawiam je.
Tak?
Mhm.
No co dobrze. I co, znowu na tej samej lupie. No co? Aha! Bo nie komendować trzeba.
Uno momento. Uno momento. Złapię za
No, zrzucił paletę.
ręce, uno, bo ta laska to jest los. Ja przy tobie jak James Bond. Fiu, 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 fiu.
No, jeżeli mnie wypuści killer, no to też mnie się uda, nie? Na to jakby, by, na to jakby lekko wyglądałoby.
Ale po, po, powiem ci, że na przykład po update'ach strasznie mało, nieważne jaki był yy, update, killerzy po update'ach zawsze był naprawdę jeden procent szans, że cię wypuści, nie?
Mm, mi się dosyć często mimo wszystko zdarza.
No to ja miałem tak właśnie, że po update'ach nie chcieli puszczać za bardzo. Tymczasem ja. My czterech na raz do bramy, a potem ten blokowanie bramy i mortor zacięty. Co blokowało bramę? W sensie, czekaj, nie bramy, tylko... Yy, tylko, tylko co ściągało ki- surwa na raz. Co za heks? Nie pamiętam.
Z Wiedźmy. Tylko nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywał.
No, no, no. No i jak...
Devour Hope.
O, o właśnie, Hover Hopa miałem i miałem blokowanie bramy na tam ileś.
O, no tak.
I tu wszystkich wypuściłem, a pod koniec trzem zrobiłem Mori Myersem, a czwartego powiesiłem. Wiem, jak najgorszy typ killera, ale warto było.
To co, klapa?
Boże, zabrzmiała się te, z tego filmiku ten opos. Boże święty. To.
E, to co giniesz? Czy nie?
Aha, ok, kropka.
Aha, ok.
O!
Nie, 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 żartowałem.
<laughs>
Ja żartowałem.
Dobry kolega.
Żartowałem. Żartowałem, no. No dobra, raz możesz. Ale tylko raz.
Aha, ok.
Boże, nie.
<laughs>
Mam P-Worda, przysięgam.
Udało mi się, udało mi się zrobić to wyzwanie tylko i wyłącznie dzięki temu, że killerek mi odpuścił.
Mam udar trzeciego stopnia, przysięgam.
Chyba. Bo jeszcze może mnie zabić.
Drugiego razu nie przeżyję. Slay Queen jest. Toxi.
Ja.
A kojarzysz, jeśli M?
Oho.
<laughs>
Co? Myślałam, że mi wyrąbało.
Kojarzysz?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Czy kojarzysz jeśli M, to I, jeśli I, to U? Już mi się odkleja.
<chuckles> Właśnie słyszę. <laughs>
Oj tam, oj tam. Ale to przy, przez ten aha, ok, kropka. Tak się dzieje.
Aha, ok.
Nie, nie.